Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika. W dzisiejszym filmie chciałabym poruszyć temat autentyczności jeszcze raz, ale trochę od innej strony. Przed świętami było parę odcinków przed świętami, jest już jakby część pierwsza tego tematu. Dzisiaj chciałabym kontynuować tak troszeczkę z innej perspektywy, z innej strony w ogóle chwycić ten temat, ponieważ to jest bardzo ważna cecha, taka bardzo ważna rzecz, którą się można zająć, jeżeli chodzi też również o nowy rok, postanowienia noworoczne i to, co my sobie w ogóle postanawiamy, jakie mamy postanowienia noworoczne. I czasem może być tak, że sobie postanowimy coś, co będzie nas oddalało od bycia autentycznymi. I dlatego ten temat autentyczność versus perfekcjonizm dzisiaj. Ponieważ właśnie my mamy takie z początkiem roku różne postanowienia, które mogą trochę zahaczać o właśnie bycie takim idealnym, perfekcyjnym. Już sobie to tak idealnie poukładam w tym roku i będzie już dobrze i ja już nie będę taki, taka jak do tej pory, taki czasem, nie? Właśnie taki. Już nie będę tak przeżywać, nie będę w ten sposób funkcjonować, już będzie to lepiej. No ale to nas może tak trochę sprowadzić na manowce. I dzisiaj będzie właśnie o tym, jak się nie dać sprowadzić na manowce w tym temacie. Drodzy Państwo, prosimy jak zwykle o subskrypcję, komentarze i to trzecie, łapki w górę, ponieważ no to nam pozwala budować coraz większe zasięgi. Już niedługo będziemy mieć 2000 subskrypcji, więc bardzo się z tego powodu cieszymy. Ok, kochani, bycie autentycznym polega głównie na tym, że jesteście w kontakcie ze sobą. To jest... Czekajcie, bo mi tu kot chodzi. Prążuś. Tak, bycie autentycznym polega głównie na byciu w kontakcie ze sobą i przede wszystkim byciu w kontakcie z autentycznymi emocjami, które się w tobie pojawiają. To jest kluczem do w ogóle kontaktu, takiego prawdziwego kontaktu, ponieważ emocje, które się w nas pojawiają, są pewną informacją na temat tego, jak przeżywamy rzeczywistość. I to po prostu na tym kanale, ja tutaj mówię naprawdę co drugim, trzecim filmie, że trzeba zwracać uwagę na to, co czujesz. I jeżeli chcesz sobie wyciąć Taki kawałek siebie, który, ja to tak mówię bardzo obrazowo, ale jeżeli chcesz sobie wyciąć albo popracować nad sobą, tak, żeby nie czuć bólu emocjonalnego, żeby nie czuć złości, żeby nie czuć frustracji, żeby nie czuć bezradności, bezsilności i wielu, wielu innych trudnych uczuć, to tak naprawdę chcesz się odciąć od kawałka siebie, który jest bardzo, bardzo istotny. To jest jedna podstawowa informacja. Jeżeli idziesz w kierunku, ja to właśnie będę tak robić, będę sobie takie, nie wiem, wyrabiać w sobie takie nawyki, które, nie wiem, wyrabiać w sobie siłę i odporność, które mi pozwolą nie czuć tego, że cię będzie bolało, albo że będziesz zazdrosny, albo że będziesz wściekła, albo że po prostu, no nie wiem, no te wszystkie, albo nie wiem, że się będziesz smucić, nie? Bo stracisz coś, kiedy coś stracisz, tak, to się będziesz smucić. To są tak naturalne rzeczy, jak to, że, no nie wiem, drogie panie, no nie wiem, że wam włosy na nogach rosną, nie? Że po prostu to jest normalne, o to się nikt nie pyta, no i wiecie, i wycinamy sobie taki kawałek, nie wiem, albo że czasem się wam odbije tam, nie? Albo inne rzeczy jeszcze robicie, albo, no nie wiem, coś zupełnie naturalnego, nie wiem, jak idziecie do toalety, tak? Ja tak czasem mam, jak oglądam jakiś film, nie? I tak sobie myślę, no tak ten bohater, to już tak oglądam 15, 20 rok życia tego bohatera, bo to tam fabuła jakaś idzie. No i ten bohater jeszcze ani razu nie był w toalecie, nie? No coś jest nie halo, nie? Chociaż raz by poszedł. No ale, bo właśnie o to chodzi, nie? Że tak próbujemy sobie swoimi czasem właśnie postanowieniami noworocznymi coś zabrać, ale to coś, albo nad czymś popracować, ale nad czymś, co jest twoim naturalnym zachowaniem. I na to uczulam, kiedy pracujecie nad sobą, nie wycinajcie sobie swoich emocji, ponieważ jak mamy wachlarz emocji, mamy te trudniejsze emocje, które są naprawdę, no czasem są bardzo trudne do przeżycia, typu właśnie, nie wiem, jakiś wstyd, poczucie winy, bezradność, bezsilność, poprzez inne różne do naprawdę fajnych rzeczy, nie? Typu jakiś tam radość, poczucie, nie wiem, jakiś spokój, poczucie jakiegoś zadowolenia. Tak? Czyli mamy cały wachlarz emocji. I teraz jeżeli sobie wytniemy tylko kawałek siebie, bo będziemy pracować nad sobą, to pozbawiamy się naprawdę bardzo ważnej części siebie, która nam daje bardzo istotne informacje na nasz temat. Co się robi z takimi emocjami? No wyczuwamy, czujemy je i Wchodzimy z nimi w kontakt, wchodzimy z nimi w relacje, bo to o to chodzi, żeby być w relacji do siebie, tak? Czyli do tego kawałka, który właśnie tak czuje. I poprzez ten kontakt możesz naprawdę poznać siebie. Możesz dobrze poznać siebie i możesz w sobie budować siłę, odporność, wytrwałość, cierpliwość i jeszcze 1000 innych rzeczy. Ale zauważcie, że to budowanie odporności, wytrwałości, siły wewnętrznej nie odbywa się za pomocą, nie wiem, ćwiczeń na siłowni, które mają ci zabrać całą twoją złość i tak, że masz jej nie czuć, tylko to się odbywa na zasadzie kontaktu z tą na przykład już rzeczoną złością i obrabianiem tego tematu w sobie. Skąd to pochodzi, o czym mi to mówi, znoszeniem tej na przykład złości, radzeniem sobie, nie wiem, ze smutkiem, radzeniem sobie z frustracją. W tym nabywamy pewnej odporności. Jeżeli sobie to wycinamy poprzez właśnie jakiś pracoholizm, poprzez, no nie wiem, no już o używkach tu już nie mówię, nie? Ale takie rzeczy typu właśnie pracoholizm, jakieś nadmierne ćwiczenia, diety, tak? Bo to bardzo często idzie w tym kierunku, nie? Że to będzie dieta, będę sobie tam jakąś, przejdę sobie na jakąś dietę i wtedy, no ale może to być po prostu przykrywką do tego, żeby nie czuć czegoś trudnego w sobie. I uwaga, jeżeli zabierasz sobie pewien obszar trudnych emocji, to równocześnie na przykład jakimś pracoholizmem albo jakimś, nie wiem, zakupoholizmem albo jakimś tam, nie wiem, no już używkami, to zabierasz sobie jednocześnie odczuwanie tych fajnych, przyjemnych emocji. Nie? Czyli to nie jest tak, że nie będziesz czuć trudnych emocji, a za to będziesz czuć przyjemne, tylko jak zabierasz sobie odczuwanie pewnych emocji, stępiasz się po prostu na czucie, to tępisz czucie i tego trudnego, i tego przyjemnego. Więc to jest jeszcze jedna taka wskazówka, że jeżeli nie czujesz tych trudnych emocji, to też nie poczujesz takiej pełnej radości, jakiegoś pokoju, błogości. Nie? Nie będzie tego, ponieważ masz stępione czucie. Tutaj zachęcam Was, drodzy Państwo, do tego, żeby odbierać rzeczywistość taką, jaka jest.
i odbierać swoją rzeczywistość wewnętrzną właśnie taką, jaka jest. Zgodzić się na to, że tak macie i że macie takie momenty, kiedy naprawdę nie dajecie rady i że macie takie momenty, kiedy coś zawalicie i że macie takie momenty, że czegoś nie dowieziecie do końca i czasem legnie przez to projekt. I macie wtedy poczucie winy i jesteście sfrustrowani. Także to jest częścią całości. Ważne też jest to, żeby nie zatapiać się w tym, tylko widzieć właśnie, że to jest pewna część, tak? Że to należy, to trudne też należy do tego, co jest piękne, tak? Co jest piękne, co idzie do przodu, co się rozwija, ale tam jest też ten element trudny, czyli widzenie rzeczywistości tak trochę po całości, w całości i no tutaj właśnie trochę takiej pokory, nie? Wobec życia i wobec tego, kim my jesteśmy, że nie jesteśmy idealni na 100%, nie jesteśmy perfekcyjni i bardzo uwalniająca myśl, że nie ma ludzi idealnych, nie ma ludzi perfekcyjnych, nie ma kogoś, kto nigdy nic nie zawalił. Nie? To po prostu jest nierealne. Więc tak trochę znieśmy z siebie taki ciężar nierealnego bycia idealnym. Tylko bądźmy właśnie autentyczni w autentycznej rzeczywistości. I ostatnia rzecz na koniec, zachęcam Was do tego, żeby sobie dzisiaj albo w najbliższych dniach jakoś tak skontaktować się z tym w sobie, gdzie nie jesteście idealni, gdzie nie domagacie. W których miejscach, weźcie sobie, nazwijcie sobie te miejsca, gdzie jeszcze pracujecie, nie wiem, setny raz coś powtarzacie i Wam to nie wychodzi. Staracie się jakoś coś poprawić, staracie się pracować nad czymś, nad czym. I przyjmijcie siebie po prostu w tym, że tak macie i że to jest okej i że jesteście naprawdę wystarczający. I uwaga, naprawdę ostatnia rzecz. To nie jest tak, że my sobie tylko powiemy, że to są, wiecie, siła afirmacji siłą afirmacji, ale dobra, to nie jest tak, że sobie raz, drugi raz powiesz, jestem wystarczający, jestem wystarczająca, taka jaka jestem i już wszystko będzie okej. To tak nie działa. Działa bardzo dobrze, natomiast poczucie więzi ze sobą, takim jakim się jest, i więź z drugim człowiekiem, który cię przyjmuje właśnie takim, jakim jesteś.
Więzi leczą po prostu tam, gdzie byliśmy zranieni, w więziach, tam, gdzie byliśmy nieprzyjęci, tam, gdzie byliśmy nieprzyjęci z tym, jacy jesteśmy naprawdę, czyli właśnie tacy czasem sfrustrowani, zmęczeni, chorzy, nie wiem, z katarem i tak dalej, i tak dalej, z innymi różnymi schorzeniami, czasem po prostu nie mogący wstać z łóżka, bo tam coś się dzieje, że być może tacy nie byliśmy przyjmowani i nauczyliśmy się, że tego się nie przyjmuje. Nie? Więc poprzez co odbudowywujemy tą przynależność i to poczucie przynależności i to poczucie, że jesteś taki, jaki jesteś, jesteś okej, odbudowywujemy to w dobrych relacjach, gdzie nawet taki jesteś przyjęty i nawet kiedy powiesz, że zrobisz tylko tyle, a nie tyle. Zrobisz tyle, bo więcej nie dasz rady, więcej nie potrafisz, albo na tym etapie swojego życia jesteś w stanie tylko tyle zrobić i jesteś przyjęty z tym tyle, to to buduje bardzo duże poczucie bycia wartościowym i właściwym i takim, jakim się jest. Nie? Właśnie z tą troszką, którą masz. Więc drodzy Państwo, zachęcam do takiego trochę przeglądnięcia sobie tych swoich słabych punktów i przyjęcia się w tym. Jeżeli macie takie osoby, które mogą Was przyjąć właśnie takimi, możecie się tym podzielić z tą drugą osobą. To jest bardzo uwalniające. No i gratuluję, jeżeli macie takich ludzi wokół siebie, jeżeli macie takie osoby, z którymi tak możecie być. A jeżeli nie, to szukajcie wsparcia, szukajcie takich osób, bo naprawdę tacy ludzie istnieją. Tacy, którzy potrafią Was przyjąć. No i naprawdę można się bardzo fajnie przeleczyć właśnie wtedy w relacjach, w więziach. Kochani, a więc nie perfekcjonizm, tylko autentyczność, ale taka autentyczność, która włącza niedoskonałość. No, tak, tego Wam życzę. Spokoju takiego właśnie w tej autentyczności. Okej, więc to wszystko na dzisiaj. Będziemy się widzieć w najbliższym czasie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!